Witam serdecznie na polach produkcyjno-doświadczalnych Uniwersytetu Przyrodniczego we Wrocławiu. A dziś ze mną profesor Marcin Kozak.
Witam serdecznie. Zima za nami, wiosna wystartowała. Jesteśmy na polu pszenicy ozimej.
Jakie prace zostały już wykonane na polu?
Pszenica została nawieziona azotem w dawce 70 kg zgodnie z zasadami integrowanej ochrony roślin.
Więc zobaczmy, co dzieje się na polu. Bliżej. I co widzimy?
Nasza pszenica znajduje się w końcówce fazy krzewienia. Obecnie przygotowuje się do fazy strzelania w źdźbło. Możemy ocenić to delikatnie rozchylając pochwy liściowe i przyglądając się roślinie. Źdźbło jest prawidłowo wykształcone, koloru jasno-zielonego, bez przebarwień i w chwili obecnej nie widzimy symptomów chorób.
A jakie zagrożenia czyhają na nas w uprawach?
Przede wszystkim pszenica jest teraz narażona na atak chorób podsuszkowych. Są to bardzo groźne choroby, które objawy nie są teraz widoczne.
A kiedy możemy je zaobserwować?
Tak naprawdę objawy widzimy, kiedy pszenica jest bardzo zaawansowana w rozwoju, w fazie kłoszenia, ale wówczas już jest dawno po optymalnym terminie ochrony fungicydowej.
A kiedy jest optymalny termin na ochronę roślin i jakie środki najlepiej zastosować?
Optymalnym terminem rozwojowym jest termin T1, czyli według skali BBCH 30-31. Sprawdźmy, w jakiej fazie dokładnie teraz jest ta roślina. W tym celu delikatnie spróbujmy naciąć źdźbło, aby zobaczyć, czy jest tam pojawiający się zawiązek kłosa. Tak, on tutaj powolutku się pojawia, natomiast nie jest jeszcze widoczne pierwsze kolanko oddzielające się od węzła krzewienia, które powinno być w odległości od pół do 1 cm. Dlatego możemy stwierdzić, że jest to dopiero bardzo mało zaawansowany początek strzelania w źdźbło i jest to bardzo dobra faza na to, aby za kilka dni, 3 do 5, Wjechać z opryskiwaczem z zabiegiem fungicydowym przeciwdziałającym rozwojowi chorób podsuszkowych zbóż, w tym pszenicy.
Jakie środki najlepiej zastosować?
Rolnicy w praktyce bardzo często sięgają po fungicydy z grupy triazoli, ale trzeba pamiętać o tym, żeby zmieniać w stosowaniu fungicydy z różnych grup chemicznych. Na przykład można nowoczesny środek zastosować z grupy anilinopirymidyn, które obecnie coraz szerzej wchodzą na rynek.
A jak możemy regulować łan?
Obecnie bardzo dobra faza do regulacji architektury łanu to faza od BBCH 30 do BBCH 32, kiedy mamy szerokie spektrum preparatów mogące skracać rośliny. Dlatego oprócz regulacji tutaj łanu warto pamiętać o zabezpieczeniu fungicydowym i razem zgrać to w podobnym terminie.
Dziękuję bardzo, na dzisiaj to już wszystko i zapraszam na kolejny odcinek.
Dziękujemy serdecznie i zapraszamy na nasze pola.